Naprawdę ciarki, tu się nic nie liczy, jest adrenalina, nie ma bólu i ciśniesz, ile fabryka dała.
Marzymy, żeby tam na ten stadion biec. Trzeba zasłużyć, żeby tam się znaleźć.
Aż przebiegłam jeszcze raz teraz.
Niesamowite, coś wspaniałego.
Będą płakać, jeśli nie spróbują.
Tu, na Śląsku, w centrum aglomeracji odbywa się 16. edycja Silesia Maratonu.
The area, we thought it was beautiful. It's good weather to run a marathon. We've both never run one before, so thought it'd be interesting.
No trzeba się cieszyć. Zgoda buduje, jak to mówią, a nasz piękny Śląski Chorzów trzeba pokazywać.
3, 2, 1.
Fantastycznie do tego podchodzą organizatorzy, którzy z roku na rok polepszają te trasy, tak aby ten bieg był jak najlepszy dla jego uczestników.
Pretty impressive one as well. It's part of the Diamond League competition, so that's yeah, it's a good check in the box.
Start i meta w Kotle Czarownic rzeczywiście jest tym magnesem, który tutaj przyciąga największą ilość zawodników. Dalej biegniemy przez 4 miasta: Katowice, Mysłowice, Siemianowice Śląskie i Chorzów.
Było bardzo łatwo, idziemy po maraton, nie ma co.
W tym roku nie złoto, ale w następnym już Już startujemy.
startujemy.
Przede wszystkim trzeba podziękować wszystkim wolontariuszom. Taka ekipa, taki wspaniały ludzi, to jest cud. Bardzo, bardzo, bardzo ich dziękuję na pewno.
I mamy te piękne medale i w ogóle było fantastyczne. I kibice w Siemianowicach Śląskich pozdrawiamy. Super, było cudownie, fantastycznie i wrócimy tu na pewno.
Nie ma żadnych wpadek, cud miód.
Taka akcja jest nasza, musimy tu przyjechać ze Śląska, oczywiście jesteśmy i kibicujemy od samego rana.
Serce rośnie, serce się raduje, z roku na rok coraz więcej osób w niej uczestniczy. Fantastyczne emocje, fantastyczne uczucia, oby tak dalej.
Atmosfera na stadionie i wśród biegaczy jest wyjątkowa. Od samego początku czuć adrenalinę, radość z udziału w tak dużym wydarzeniu.
This is my first time to come to compete in Silesia, and I feel happy for having won the race.
Silesia Marathon to doskonała marka, już międzynarodowa. Te kilkanaście wcześniejszych edycji pokazało znakomity sposób organizacji przedsięwzięcia.
Trenuję codziennie, staram się nie odpuszczać, bo właśnie później na takich zawodach jak dzisiaj, no ta silna wola oddaje.
Drugi raz ultra, no cieszę się, bo drugi raz wygrałem, w tamtym roku był maraton. Także no fajnie zakończyć sezon wygraną, szczególnie na Stadionie Śląskim na Silesii, bo mam sentyment do tego biegu i no cieszę wygrana.
Tak cudownie! Sam ten tunel, nie? Jeżeli chodzi o to wszystko. A potem już nogi się podłamały, jak wybiegłam z tego tunelu. I jeszcze patrzę, trzeba okrążyć stadion. Myślałam, że już wcześniej.
Zawsze jest super biegnąć na tą bieżnię i ostatnie metry można poczuć się jak mistrz olimpijski albo Bóg wie kto.
Gratulujemy wszystkim życiówek, gratulujemy osiągniętych celów. No i moi drodzy, mam nadzieję, że widzimy się za rok.